Cześć, ja nazywam się Marcin, to jest program Pionkiem w figury. Program, gdzie rozmawiamy o książkach mniej znanych, o książkach, które nie płyną w głównym nurcie, które zajmują swoje miejsca w dopływach górnych rzek i czekają na swoich czytelników. Prowadzę to wszystko razem z panem Psem, wielbicielem korony brytyjskiej i brytyjskiej literatury oraz z Koziołkiem, który jak usłyszał, o czym dzisiaj chcę powiedzieć, wspiął mi się po plecach i tutaj po prostu leży, dając znak, że on się poddaje. Ja wiem, że Koziołek po prostu nie do końca czuje tego rodzaju literaturę i że no to dzisiaj będzie trochę wbrew niemu, więc no akceptuję to, że tutaj próbuje mi przeszkadzać, ale myślę, że mimo wszystko to się uda. Przesuń się kawałek. No chociaż tyle. Dobra. Dzisiaj chciałem porozmawiać o książce, którą kupiłem w zeszłym roku na targach książki w Krakowie. Przeczytałem ją od razu, no ale właśnie dopiero po roku mam okazję coś więcej o niej powiedzieć. Jest to książka wydana przez wydawnictwo literackie i nie chcę nikogo odstraszyć, bo wiem, że może się tak zdarzyć. Jest to książka napisana przez przyszłego papieża Karola Wojtyłę, Kazania na Areopagu, Kazanie na Areopagu. Książka bardzo ładnie wydana, są ciekawe zdjęcia pokazujące przyszłego papieża w, że tak powiem, latach młodzieńczych, jeśli można tak powiedzieć. Jest też papież jako hipster, na przykład na tym zdjęciu. Ale o czym jest ta książka? Ta książka to jest zbiór 13 katechez, które napisał Jan Paweł II, <clears throat> bazując na takim fragmencie z Pisma Świętego, z Biblii, właśnie na kazaniu świętego Pawła na Areopagu. To są Dzieła Apostolskie, rozdział 17, wersy od 16 do 34. To jest bardzo ciekawy fragment z Biblii. Dlaczego? Ponieważ niby mamy świadomość, że apostołowie żyli przecież w tych samych czasach, w których kwitła jeszcze kultura i filozofia grecka, a przecież jakoś tak nigdy nie umiejscawiamy apostołów z przebywaniem pośród filozofów greckich w Atenach. I akurat ten fragment z Biblii odnosi się do tego, jak święty Paweł przybywa nauczać Greków do Aten i jest na Areopagu i zaczyna rozmawiać z tamtejszymi myślicielami, z filozofami.
Opowiada im o tym, że przechadzał się wcześniej po Atenach i widział różne świątynie różnych bogów. Oczywiście zdaje sobie święty Paweł świetnie sprawę, że to, co chce powiedzieć, nie będzie zbyt dobrze przyjęte, nie będzie zbyt zrozumiałe dla Greków, którzy rozkochani w wielobóstwie, w politeizmie, z trudem będą mogli zrozumieć, kim jest jeden Bóg. Ale święty Paweł zaczyna w dosyć oryginalny sposób i to też jest ciekawy sposób myślenia starożytnych Greków. To znaczy, pomimo tego, że w Atenach swoje posągi, swoje świątynie mieli w zasadzie wszyscy bogowie, tam mieli ich bardzo wielu, o czym świadczy mitologia grecka. Mimo tego stał tam również ołtarz poświęcony nieznanemu Bogu. Nieznanemu Bogu, czyli Bogu, który gdzieś tam istnieje, ale mimo tego wielkiego, rozbudowanego panteonu bóstw greckich zdawali sobie sami Grecy sprawę, że być może jest jeszcze jakiś Bóg, o którym oni nie wiedzą. To jest pewnie pułapka wszystkich systemów politeistycznych, że skoro mamy 100, 200, 300 bogów, skoro mamy Boga progu domowego, skoro mamy Boga ogniska domowego, to może jest też próg karnisza i firanki, już tak mówiąc zupełnie <clears throat> humorystycznie. I właśnie święty Paweł postanawia, rozmawiając z filozofami greckimi, z ludźmi skupionymi na Areopagu, postanawia mówić właśnie w oparciu o ten ołtarz poświęcony nieznanemu Bogu. Mówi, że ja wam powiem o Bogu, którego czcicie nie znając. I opowiada im historię właśnie jednego Boga, Boga, który zszedł na ziemię, stał się człowiekiem, umarł, odkupił swoje winy za ludzi. I to się w dosyć ciekawy sposób kończy ten fragment, jak Grecy, <clears throat> że tak powiem, komentują wystąpienie świętego Pawła. Gdy usłyszeli o zmartwychwstaniu, jedni się wyśmiewali, a inni powiedzieli: posłuchamy cię o tym innym razem. Tak Paweł ich opuścił. I to jest ciekawe podejście, że po prostu Grecy zupełnie tego nie zrozumieli, nie dorośli do tego, żeby móc rozmawiać ze świętym Pawłem o monoteizmie w ogóle. Nie zrozumieli w ogóle koncepcji, to cały ten fragment świetnie pokazuje, nie zrozumieli w ogóle koncepcji jednego Boga. No i właśnie o czym jest te 13 katechez Karola Wojtyły? Nie podejmuje się analizy, głębokiej analizy tych dzieł, Mogę powiedzieć, co we mnie zostało z tej lektury. Tu jeszcze pokażę, jak to ładnie jest wydane. Są też właśnie ręczne notatki tych poszczególnych katechez, są zdjęcia, tak jak mówiłem, ale sama lektura nie jest łatwa. Co we mnie zostało z tej książki? Takie przekonanie, o którym tutaj pisze Jan Paweł II, które wyprowadza też, czy odnosi do znanego powiedzenia, <laughs> do znanego zdania, z jakim Bóg zwrócił się do Mojżesza: jestem, który jestem. Jan Paweł II tutaj pisze, że Bóg jest istnieniem, a ludzie, my wszyscy tutaj na ziemi, jesteśmy tylko istnieniem obdarowani. To znaczy jesteśmy ludźmi, którzy dostali kawałeczek tego istnienia, jakiś pierwiastek tego istnienia. I kiedy umieramy, istnienie razem z nami przechodzi przez bramę śmierci, wracając do Boga. Jaki z tego płynie wniosek? No więc płynie z tego na pewno taki wniosek, że nasze życie jest uświęcone boskością, bo skoro gdzieś w nas jest kawałek boskiego istnienia, to znaczy, że on na nas oddziałuje i w jakimś sensie podpowiada nam te boskie rozwiązania, jeśli mogę w taki sposób dość, dość prosty powiedzieć. Tak, wiem, koziołku, że dzisiaj trochę tak bawię się w krytyka pism religijnych i ciebie to nudzi, ale spokojnie, tutaj rogi do góry, ok? Nie przeszkadzaj. Kojarzy mi się te kazania Karola Wojtyły, to co z nich pamiętam, kojarzy mi się z takim zdaniem, które cytuję w swoich rozważaniach Marek Aureliusz, to jest zdanie z filozofa greckiego Epikteta, po którym zdaje się niewiele zostało dzieł, niewiele z nich dotrwało do naszych czasów. I właśnie u Marka Aureliusza jest przywołane jedno zdanie z Epikteta, które zapamiętałem. To zdanie brzmi: duszyczką jesteś tylko dźwigającą trupa. <laughs> Poważne zdanie na poranek. Trzeba powiedzieć, że jakoś tutaj koresponduje punkt widzenia Jana Pawła II z tym zdaniem Epikteta. W ogóle, jeśli przyrównać często filozofów greckich, na przykład stoików, z chrześcijaństwem, to tam jest dużo, dużo podobieństw. Różnica jest tylko taka, jeśli słyszy się to zdanie, duszyczką jesteś tylko dźwigającą trupa, pewien fatalizm naszego życia. U Jana Pawła II jest to inaczej pokazane, to znaczy to, że jesteśmy tu na ziemi, nie jest jakimś fatalnym, katastroficzną sytuacją. Jest to po prostu z góry zaplanowane pewne działanie obarczone, czy jakby posiadające znaczenie dla całego stworzenia, dla całego kosmosu.
Dla całego wszechświata. I co jest tym znaczeniem? Otóż, tak jak pamiętam z lektury kazania na Areopagu, tym, co jest ważne, jest czynienie dobra. To znaczy takie postępowanie w każdej sytuacji swojego życia, w małych krokach. Po prostu każdego dnia czynienie dobra. Jak gdyby odrzucanie od siebie podszeptów, żeby zrobić na złość komuś stojącemu w kolejce i kupującemu za długo przed nami gdzieś tam, nie wiem, w sklepie spożywczym. Mamy od razu te myśli, żeby go, przynajmniej ja mam, żeby go gdzieś tam coś mu powiedzieć, żeby go pogonić z tego miejsca, żebym już mógł być skasowany i czmychnąć ze sklepu. Więc właśnie wydaje mi się, od takich małych kroków trzeba zaczynać, żeby czynić dobro i dochodzi się aż do wielkich kroków, to znaczy takich kroków, kiedy Jan Paweł II jako papież odwiedza, jako pierwszy papież, meczet w Turcji, robi sobie zdjęcie, ono tutaj jest w tej książce, robi sobie zdjęcie z młodzieżą muzułmańską i pada tutaj taka myśl, że wszyscy ludzie, którzy czynią dobro, wierzą w tego samego Boga. I Jan Paweł II oczywiście opowiada im o tym Bogu, o Bogu, który jest miłością, o Bogu chrześcijańskim, o Bogu, którego czczą, nie znając. Każdy człowiek, który czyni dobro, który kieruje się dobrem, wierzy w Boga, który jest miłością, który jest miłosierny, jak się to zwykło mówić w Kościele. I to jest ten Bóg, którego czcimy nie znając. Tyle pamiętam z lektury tych kazań na Areopagu, katechez opartych na kazaniu na Areopagu. To jest ciężka lektura, ale znów zbliżają się święta Bożego Narodzenia, więc może warto obok kryminałów, obok ambitnej literatury Fiodora Dostojewskiego i obok mniej ambitnej literatury, tutaj nie powiem nazwiska, wypikamy, może warto zerknąć do książki, która eksploruje, która poszukuje, czy może nie poszukuje, bo Jan Paweł II, Karol Wojtyła, pisząc tę książkę, raczej wydaje mi się, że wiedział. Zresztą jest takie poczucie, czytając tę książkę, że Jan Paweł II nie jest w stanie w słowach, mimo swojej wielkiej erudycji, ogromnego talentu pisarskiego, nie jest w stanie w słowach powiedzieć to, co sam wie, co w jakiś sposób czuje. To tutaj wyraźnie jest widoczne, przynajmniej dla mnie było oczywiste od samego początku, że tutaj za słowami ukryta jest wielka tajemnica i język po prostu jest tym narzędziem niedoskonałym, który nie pozwala w pełni przekazać tego, co piszący chciałby zrobić.
Polecam książkę Karola Wojtyły, Kazanie na Areopagu. Jest 13 tych kazań, więc można sobie po jednym kazaniu czytać, po jednym kazaniu sobie czytać dziennie, urządzić sobie takie rekolekcje. Bardzo, bardzo ciekawe są fotografie oraz no, dla mnie niezwykle ciekawy był ten fragment. Nie znałem w ogóle tego fragmentu z Biblii, gdzie święty Paweł staje na Areopagu i zaczyna przemawiać do greckich filozofów, greckich myślicieli, do ludzi zgromadzonych tam przed nim. Właśnie chce im opowiadać o Bogu, którego czczą nie znając, mając ołtarz dla Boga, który być może gdzieś tam istnieje, a oni zapomnieli go umieścić w swojej religii, w swojej mitologii. I właśnie święty Paweł próbuje i spotyka się z niezrozumieniem, z takim poczuciem, jakby na rynku w Krakowie stanął i zaczął przemawiać gdzieś pod pomnikiem Adama Mickiewicza do zgromadzonych tam, powiedzmy, turystów czy krakowian i ludzie w biegu gdzieś tam załatwiający swoje sprawy, którzy na moment się zatrzymali, mówią: posłuchamy cię innym razem. Trochę tak chyba było wtedy na Areopagu, kiedy święty Paweł próbował mówić do ludzi. Ale patrząc na to, do czego doszła religia chrześcijańska, myślę, że trzeba też wyciągnąć z tego taki wniosek, że ludziom trzeba często powtarzać. To znaczy, jeśli mówi się do ludzi wystarczająco długo o prawdzie, to ta prawda w końcu ich, tak powiem to ta prawda w końcu ich wyzwala. Stają w prawdzie i są w stanie zrozumieć, do czego zmierzają. Zapamiętałem z tej książki to, że Bóg jest istnieniem, a każdy z nas jest obdarzony istnieniem. Taka jest różnica między człowiekiem a Bogiem, że my mamy w sobie coś z Niego, a On jest poza czasem. To istnienie jest nam dane na pewien odcinek czasu, być może po to, żebyśmy kształtowali materię w taki sposób, aby ona przysłużyła się czynieniu dobra. Być może o to chodzi, żeby uświęcać materię. Ale w to już nie chcę wchodzić, bo koziołek już tutaj spływa. <laughs> To nie jest jego rodzaj literatury. On woli, może być ambitny, ale jednak woli, żeby to było mniej poważne, że tak powiem. Daliśmy radę. Ty dałeś radę. Miejmy nadzieję, że po drugiej stronie też nie było ciężko. Dziękujemy za dzisiaj. Prosimy o lajkowanie naszych filmików, tego filmiku, o udostępnianie tego filmiku, komentowanie oraz o subskrybowanie kanału na YouTubie. To tutaj podpowiada mój wierny lokaj, pan Pies.
Jesteśmy wdzięczni, że jesteście z nami i do zobaczenia. Będziemy niebawem nagrywać kolejny film, a dziś jeszcze raz pokażę okładkę. Polecam Karola Wojtyłę, książkę Karola Wojtyły, Kazanie na Areopagu. Mam nadzieję, że nie jest to dziwne zestawienie <laughs> tych dwóch elementów książki i koziołka, dlatego książkę już chowam. Do zobaczenia. Czytajcie ambitną literaturę, nie dajcie się zwariować, nie czytajcie książek, które czyta się z lenistwa. Pozdrawiam.